Zastanawiasz się, czy picie piwa w trakcie odchudzania to dobry pomysł? I chciałbyś wiedzieć, jak ten ulubiony napój wielu Polaków wpływa na sylwetkę i zdrowie. Czy marzysz o tym, aby zgubić tłuszcz brzucha i osiągnąć wymarzoną sylwetkę? Czy czujesz frustrację z powodu nieudanych prób pozbycia się tłuszczu z brzucha? Zarezerwuj miejsce na naszym darmowym szkoleniu online, gdzie dowiesz się, jakie są najefektywniejsze ćwiczenia na płaski brzuch. Poznasz trzy niesłychanie skuteczne metody treningowe, które pomogą Ci spalić tłuszcz z brzucha bez wychodzenia z domu oraz otrzymasz wskazówki dotyczące odpowiednich produktów. Kliknij na link w opisie i zarezerwuj miejsce już teraz. Na początku przypomnienie o tym, że alkohol, a dokładniej etanol, zawiera kalorie. jeden gram czystego alkoholu dostarcza około siedem kalorii. To więcej niż węglowodany i białko, które w jednym gramie zawierają po cztery kalorie. Ale mniej niż tłuszcz, bo tłuszcz ma dziewięć kalorii. Więc być może obiło Ci się kiedyś o uszy, że alkohol nie tuczy. Czy jest w tym ziarnko prawdy? Alkohol nie może być odkładany w naszym organizmie, ponieważ traktowany jest jak trucizna, której organizm chce się jak najszybciej pozbyć. W konsekwencji jest wykorzystywany preferencyjnie względem innych makroskładników. To jednak nie oznacza, że nie przytyjemy. Jeżeli przekroczymy nasze zapotrzebowanie energetyczne, to energia w tkance tłuszczowej zostanie zmagazynowana z nadmiaru innych niż alkohol kalorii makroskładników. Więc z matematycznego punktu widzenia to jest kwestia kalorii i możemy pić alkohol, bo to jest kwestia tego, ile dostarczymy kalorii z jedzenia i z alkoholu. Więc spójrzmy na kaloryczność piwa. Jedna puszka półlitrowa, około dwieście do trzystu kalorii. Ale wydaje mi się, że oprócz samego alkoholu, samego piwka, dużym, że tak powiem, niebezpieczeństwem są inne kalorie. Bo przecież gdzieś tam będąc, wypijając sobie te piwko, przeważnie jemy dodatkowe rzeczy. Nie są to rzeczy niskokaloryczne. Więc patrząc na średnie zapotrzebowanie, powiedzmy, że około dwa i pół tysiąca kalorii takiego przeciętnego człowieka. Jeżeli wypijemy sobie dwa trzy piwka na imprezie, to mamy sześćset do tysiąca kalorii. Do tego jeszcze jakieś jedzenie. Jeżeli to jest jedzenie typowo imprezowe, jakaś pizza, jakiś burger, frytki, do tego paluszki, to tak naprawdę na jednym takim posiedzeniu, <laughs> na jednej imprezie możemy wykorzystać cały swój dzienny bilans, a nierzadko go mocno e, przekroczyć. I oczywiście ten nadmiar energii odkłada się w postaci tkanki tłuszczowej i po dłuższym czasie pojawia się piwny brzuszek. I każdej osobie, która napiła się piwka albo innego alkoholu przynajmniej raz w życiu, nie muszę tłumaczyć, że pijąc alkohol wzrasta apetyt i z drugiej strony wyciszają się nasze wyrzuty sumienia. Czyli jeżeli jesteśmy na jakiejś diecie, jeżeli mamy jakiś plan działania, no to będąc pod wpływem alkoholu dużo trudniej jest się go trzymać, wręcz bym powiedział, że czasem jest niemożliwe trzymać się swoich założeń. Okej, a co jeżeli masz już taki piwny brzuszek? Podstawą, aby się go pozbyć, jest odpowiednia dieta z deficytem kalorycznym i dodanie do tego ruchu. Jeżeli nie wiesz, ile kalorii musisz jeść, aby schudnąć, to skorzystaj z mojego darmowego kalkulatora, do którego link znajdziesz w opisie. Wpisz tam wszystkie swoje dane i jako cel ustaw utrata masy ciała. Tam dostaniesz konkretne wyniki, twoje kalorie i będziesz mógł zacząć działać. Jeżeli chcesz się pozbyć takiego brzucha, to polecam Ci ograniczyć picie piwa i generalnie alkoholu, ale według mnie najważniejsze w tym wszystkim jest zachowanie umiaru. Niewielka ilość alkoholu praktycznie nie wpłynie na wygląd Twojej sylwetki. Wypicie wina do kolacji czy piwka od czasu do czasu na meczu to według mnie normalna rzecz i w diecie normalnej osoby, która nie zajmuje się sportem profesjonalnie, która po prostu dba o siebie, według mnie powinno być na to miejsce, jeżeli ktoś oczywiście lubi i ma ochotę. Więc odpowiadając na pytanie, można chudnąć, robić formę, robiąc świetną sylwetkę, pijąc od czasu do czasu alkohol, pijąc piwko i nie jest to ograniczeniem. Ale tutaj powtórzę jeszcze raz, bardzo ważny jest umiar, bo można to robić, ale niektóre osoby nie będą potrafiły tego robić. Pijąc piwko po prostu sobie luzujemy. Jeżeli ktoś nie potrafi tego zrobić w sposób umiejętny, w sensie, nie wiem, wypije piwko, dwa, zje kawałek pizzy i tyle, raz na jakiś czas, wtedy to nie jest problemem. A nieumiejętne robienie tego to jest właśnie impreza, w której jemy pizzę i nie wiem, jemy kebaba po imprezie, pijemy dziesięć piw <laughs> i wystarczy taka jedna impreza w tygodniu i wszystko na nic. Cała nasza praca tygodniowa, a często nawet dwutygodniowa jest na nic, bo zjemy tyle kalorii, osłabimy swój organizm, więc jeżeli ktoś, jeżeli ty czujesz, że popadasz w takie skrajności, wtedy zalecam ci ograniczanie jakby alkoholu, ale jeżeli nie popadasz w takie skrajności, w sensie po prostu sobie tam wypijesz piwko, to spokojnie, według mnie droga wolna, <laughs> można robić formę, można się odchudzać. I teraz mogę dać tutaj taką wskazówkę, którą sam zastosowałem w swoim życiu. Jeżeli lubisz się napić piwka, to mamy piwka zero, bez alkoholu. I mamy jakiś nawyk, że sobie lubimy wypić piwko. I możemy ten nawyk zamienić na picie piwka bez alkoholu. E, ma mniej kalorii, po drugie nie ma alkoholu, czyli pijąc te piwko bez alkoholu nie luzujemy sobie tak bardzo jak normalnym piwkiem. A po trzecie można znaleźć takie piwka, które smakują tak jak normalne piwo, <laughs> tylko no, nie ma tam alkoholu. Ja polecam coś takiego spróbować. E, jest to proces tak zmiany nawyków, ale jeżeli przejdzie się ten proces, to po prostu pijemy sobie wtedy piwko zero i to ma dużo lepszy wpływ na naszą sylwetkę, ale też na zdrowie. No i właśnie przejdźmy teraz do tematu zdrowia, wpływu alkoholu na zdrowie. Jeszcze niedawno uważano, że lekkie lub umiarkowane picie alkoholu może wiązać się ze zmniejszonym ryzykiem różnych chorób, otyłości, cukrzycy czy chorób serca. Jednak najnowsze badania bardzo kwestionują ten dotychczasowy pogląd. Po zebraniu danych ze stu siedmiu badań od ponad pięć miliona uczestników stwierdzono, że alkohol w absolutnie żadnej ilości nie przynosi korzyści zdrowotnych. Picie małych ilości alkoholu nie wiąże się z niższym ryzykiem śmiertelności w porównaniu do osób, które nie piją. Do tego taka niefajna rzecz, alkohol jest uznawany przez W H O za rakotwórczy. Szczególnie dotyczy to nowotworów gardła, jamy ustnej, krtani, przełyku wątroby i okrężnicy. Pijąc piwko, zakłócasz swój sen i regenerację. Może być zdziwiony, no bo przeważnie po piwku zasypiamy szybko i lepiej, ale sen jest gorszy jakościowo i gorzej się regenerujemy. Piwo może też powodować problemy z trawieniem. Alkohol jest najpierw rozkładany w żołądku, co sprzyja wzrostowi soków trawiennych. Udrażniamy sobie jelito cienkie, okrężnicę, Tam dalej jest alkohol rozkładany i wchłaniany. I długofalowo może to doprowadzić do bólu brzucha, wzdęci, biegunek. Tak samo alkohol negatywnie wpływa na bakterie w jelitach, więc według mnie ograniczenie alkoholu, liczby drinków, liczby piwek <laughs> ma znaczenie, jeżeli chodzi o długoterminowe dbanie o swoje zdrowie. I tutaj nie muszę mówić, że duża ilość alkoholu, nadmierne picie zwiększa ryzyko nadciśnienia, udaru mózgu, niewydolności serca, a nawet różnego rodzaju innych problemów z sercem. Więc przedstawię Ci pokrótce, co się dzieje z Twoim ciałem, kiedy pijesz dwa piwka dziennie. Ryzyko zachorowania na nowotwór przełyku wzrasta o sto procent. Twój mózg dużo szybciej się starzeje, aż o dwa lata. Na dziewięćdziesiąt procent w długim okresie czasu rozwinie się u Ciebie stłuszczenie wątroby. W ciągu roku możesz przytyć o dwadzieścia cztery kilogramy. I nie mówię Ci tego wszystkiego, żeby Cię straszyć, ale po to, żebyś miał świadomość, że nie ma czegoś takiego jak zdrowa dawka alkoholu. I to jest po prostu fakt. Wcześniej powiedziałem Ci o moim triku z piciem piwek zero. Tak naprawdę można to zastosować do wszystkich innych alkoholi. Według mnie alkohol, nie wiem, picie e, piwa, picie szampana w czasie, kiedy świętujemy, jest symbolem. I my mamy taki nawyk, no że coś robimy, cieszymy się, pijemy alkohol. I można zmienić ten nawyk właśnie najprościej zamieniając te rzeczy na wersję zero. Mamy wersję win zero, mamy wersję e, szampanów, różnych produktów, które smakują bardzo podobnie, jak nie tak samo, do tych produktów alkoholowych, dają nam podobny nawyk. Możemy świętować, tak, nie wiem, Sylwestra <laughs> z szampanem zero. Możemy naprawdę fajnie się bawić, ale nie mieć tam procentów. Podsumowując, uważam, że wszystko jest dla ludzi, najważniejszy jest umiar, ale to ty musisz sobie zdecydować, co zrobisz ze swoją sylwetką, ze swoim zdrowiem, czy będziesz pił alkohol, czy będziesz go pił dużo, z konsekwencjami albo mało. Decyzja zawsze należy do ciebie. Ale jeżeli chciałbyś zgubić brzuch i poprawić swoje zdrowie, mam dla ciebie ważne ogłoszenie. Szukam dziesięciu mężczyzn w wieku trzydzieści pięćdziesiąt lat, którzy chcą się pozbyć opornego tłuszczu z brzucha, poprawić kondycję, samopoczucie i zdrowie, a przy tym właśnie wypić piwko i świetnie się czuć. Jeżeli to ty, to kliknij na link w opisie, wypełnij krótki test, z którego dowiesz się, co sprawia, że nie chudniesz. Daj mi znać w komentarzu, czy pijesz piwko, jeżeli tak, to jak często i jakie, jakie lubisz. Jestem ciekaw twojej odpowiedzi. Tyle ode mnie, trzymaj się i do kolejnego nagrania.